Do tego typu zabiegów, jeżeli chodzi o rozstępy, wykorzystujemy u nas w klinice głównie laser Discovery Pico, z tego względu, że zabieg frakcyjny w technologii pikosekundowej obarczony jest najmniejszym ryzykiem przebarwień pozapalnych. Rozstępy występują głównie w okolicach skóry dość wrażliwej, to są ramiona, to są piersi, wewnętrzna strona ud. I w tych miejscach skóra goi się bardzo trudno i często spotykamy się właśnie z problemem przebarwień pozapalnych. Przy technologii pikosekundowej ten impuls jest bardzo krótki, nagrzanie tkanek jest minimalne i ryzyko przebarwień pozapalnych w związku z tym jest najmniejsze spośród wszystkich praktycznie technologii laserowych. Gojenie również jest bardzo szybkie i tak naprawdę następnego dnia będzie występować tylko delikatna, lekka szorstkość skóry. Zazwyczaj takie zabiegi w zależności od głębokości i nasilenia rozstępów wykonujemy około 3-4 zabiegów laserowych. Z rozstępami też należy pamiętać o tym, że im szybciej zaczniemy je leczyć, tym będzie je łatwiej usunąć. W związku z tym polecamy zabiegi i tuż po powstaniu rozstępów już rozpoczęcie terapii, tak aby ta terapia była jak najskuteczniejsza i jak najmniejsza ilość wymagana zabiegowa.